Witajcie! Dzisiejszy filmik będzie w plenerze i postanowiłem Wam trochę przybliżyć historię wojowników ninja. Dzisiaj będzie film pod tytułem Ninja Shinobi Wojownik o dwóch mieczach. Wojownicy ninja posiadali najgroźniejszą w świecie broń – miecz. Pierwszymi ich poprzednikami byli oczywiście samurajowie. Samurajowie i wojownicy ninja to byli odwieczni rywale i wrogowie, ale pierwszymi właśnie, którzy posiedli technikę władania mieczem i w ogóle wykuli pierwszy miecz, byli właśnie samurajowie. Później przeniosło się to na wojowników ninja. Dzisiaj omówię Wam różnicę między mieczami. Dwoma mieczami. Jak widzicie, mam przy sobie dwa miecze. Jeden jest na plecach, drugi jest przy udzie, przy pasie. Pierwszy miecz, który miałem, była samurajska katana. Drugi miecz to tak zwany Ninja To, Ninja Ken albo Shinobi Katana. O. Tak samo samurajski miecz i miecz wojownika ninja. Ninja To, Ninja Ken, Shinobi Katana albo samurajska katana. Jak widzicie, różnią się one wieloma rzeczami. Długość klingi wojownika ninja, miecza wojownika ninja jest krótsza, klinga samurajska jest dłuższa. Tsuba, czyli ten kwadracik, zawsze był tylko w mieczach wojownika ninja, a tu jest tsuba okrągła, owalna. Taką mieli samurajowie. Tak samo waga. Miecz wojownika ninja jest cięższy, miecz samuraja jest lżejszy. Jeśli chodzi o technikę dobytku, czyli tak zwany iaido, wojownicy ninja dobierali miecze właśnie tak jak pokazałem, od góry. Nosili miecz przy plecach, czy na plecach, nosili miecze na plecach, a samurajowie z kolei nosili przy pasie. Dlaczego? Dlatego, że samuraj zawsze stawał do walki frontalnie.
Miał przeciwnika przed sobą, wyzywa go na pojedynek, od razu wyciąga miecz. Z kolei wojownicy ninja chodzili na misję, bo byli właśnie skrytobójcami, mistrzami sztuki zabijania. Wykonywali misje tak jak nasi dzisiejsi komandosi. Dlatego wojownicy ninja nosili miecz na plecach i jak tylko była jakaś misja, to wiadomo, nie chodzili, tylko biegali, wyciągali i od razu stawali do walki. Taka jest różnica między dobytku wojownika ninja a dobytek miecza przez samuraja. Jeśli chodzi o techniki walki, dla mnie jest różnica, bo wiadomo, miecz wojownika ninja jest krótszy, ma mniejszy zasięg, ale za to jest szybszy. Z kolei miecz samurajski jest dłuższy, ma większy zasięg, można atakować z dalszej odległości i właśnie samuraj miał większe szanse na wygraną walkę. Z kolei ninja swój brak długości miecza musiał nadrabiać szybkością władania. Szybkością władania, szybkością dobytku. I dlatego właśnie wojownicy ninja byli groźniejsi od samurajów. Samuraje byli wystylizowani tylko w walce kataną. Wcześniej jeszcze walczyli używając łuków, a wojownicy ninja używali dosłownie wszystkiego. Nunchako, shurikeny, miecza, dmuchawki z trucizną, wszystkiego, sierpów, łańcuchów. Wszystko, co tylko wpadło im w ręce, stawało się śmiercionośną bronią. Tak samo jest różnica w cenie miecza i jakością wykonania. Jeżeli się przyjrzeć, jest kolosalna różnica. Ale pamiętajcie, wojownicy ninja nosili miecze tylko z kwadratową tsubą. Jeżeli są okrągłe, to nie są miecze ninja ken. To nie są miecze ninja to. To są zwykłe jakieś tam wakizashi, czyli taka krótsza katana. Ale pamiętajcie, tak samo jak brzdękniecie, to słyszycie dźwięk metalu. Bo to jest metal, to nie jest plastik. Mogę przypierdolić w coś. O, na przykład podejdę sobie tutaj. O, zrobimy sobie test cięcia. Ostro. A teraz miecz wojownika ninja.
Takim mieczem mogę bez problemu kogoś zabić. Bez najmniejszego problemu. Mogę go przebić, mogę go pokroić lub mogę go nadziać. Jeśli chodzi o technikę walki, uczyłem się na katanie, ale teraz będę uczył się na Ninja To. Ninja Ken czy Shinobi Katana. Są trzy nazwy, można używać trzech. Ale przyjęło się mówić Ninja To. Widzicie, jestem Ninja Shinobi, wojownik o dwóch mieczach. Mogę wam pokazać pochwy mieczy. O właśnie, jeszcze coś wam powiem. Ninja zakładali właśnie paski na swoje pochwy, po to, żeby mogli je zawieszać na plecach. Z kolei samurajowie przypasani byli do paski, do brzucha, do uda, a wojownicy ninja wydobywali miecz z pleców. Jeśli chodzi o pochwy, to są one, jak widzicie, o różnej długości, dlatego że są różne długości mieczy. Miecz wojownika ninja jest krótszy, pochwa jest cięższa i można zrobić większą krzywdę. Z kolei pochwa samurajska jest lekka, poręczna i można jedynie co najwyżej kogoś ogłuszyć, ale tym można przypierdolić tak jak pałą teleskopową. Bardzo ciężka. Dobra. Powiem wam jeszcze, dlaczego miecze są symbolem każdego wojownika wschodu. Miecz ninja, jak i miecz samurajski były wykuwane z najlepszej jakości stali, tak zwana stal damasceńska. Miecz wojownika ninja musiał być bardzo, bardzo wytrzymały, a jeżeli już wiedział, że jego miecz dobiega końca, no to porzucał swój miecz i zastępował sobie nowy. Z kolei Miecz wojownika samuraja był wykuwany przy najwyższych staraniach przez płatnerzy, kowali, tak samo ze stali damasceńskiej, z tą różnicą, że były poddawane różnym rytuałom. Taki miecz tworzono miesiącami. Sama polerka trwała koło tygodnia. Polerka była najważniejszym elementem wykończeniowym, żeby nadać mieczu i blask, połysk, jak i ostateczną ostrość. Wiadomo, że miecz mniej wypolerowany, słabo wypolerowany będzie gorzej ciął. Ale wojownicy ninja nie zaklinali mieczy, nie wkładając swojego ducha w niego. Z kolei samurajowie właśnie to robili. Wierzyli, że w mieczu zaklęta jest dusza wojownika. I dlatego miecz stał się największym symbolem wojownika wschodu. Czy to wojownika ninja, czy samuraja. Tylko musicie wiedzieć, że taka katana oryginalna kosztuje fortunę, a taka katana replika z filmu to jest rzędu 300 zł. Z kolei miecz wojownika ninja jest droższy, jest większy popyt na to. Za ten dałem 300, za ten dałem 400, ale są naprawdę świetne. Bardzo mi się one podobają. Widzicie, są już one zużyte treningowo. Nie polerowałem ich. Gdybym wypolerował, to by się błyszczały pięknie. Ale tu nie o to chodzi, żeby je pokazywać do polerki, tylko omówić właśnie różnice i pokazać Wam, że jestem Ninja Shinobi, wojownik o dwóch mieczach. Tyle ode mnie, trzymajcie się, a ja zacznę trochę trenować, bo pogoda jest super, nie ma deszczu i trzeba właśnie wznowić trening. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam.